Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Moi drodzy, jak możecie już zobaczyć po tytule, będzie to haul zakupowy i pomyślałam, że nagram dwa osobne filmy. Film zakupowy, haul zakupowy kosmetyczny, w którym Wam pokażę pielęgnację. Część już kosmetyków mogliście widzieć w ostatnim filmie, to, ale to tylko cząstka, bo już teraz zrobiłam sobie zapas kosmetyków już przed wyjazdem. Byłam z mamą w Hebe, byłam w Rossmannie i zrobiłam sobie zapas kosmetyków, więc pomyślałam, że nagram Wam właśnie dwa osobne filmy. Jeden będą to kosmetyki, a w drugim filmie pokażę Wam ciuchy, na które się skusiłam, które sobie kupiłam. Dużo tych ciuchów nie będzie, ale pomyślałam, że pokażę Wam, co takiego fajnego udało mi się we Wrocławiu w promocjach kupić. Także moi drodzy, nie przedłużam, jeżeli jesteście ciekawi, co takiego sobie tym razem kupiłam, to zapraszam Was serdecznie do dalszego oglądania tego filmu. I tutaj w tym filmie będę chciała Wam pokazać rzeczy, które sobie kupiłam. Może zaczniemy od rzeczy, bo ich dużo nie ma, a film kosmetyczny nagram osobno. A więc tak, już tutaj trzymam w ręce. Kupiłam sobie w... Co to była za galeria? Galeria chyba Wrocławia, o ile się nie mylę. Kupiłam sobie klapki. Klapki z Guessa. Ja już je nosiłam, więc są troszeczkę przybrudzone. Bardzo wygodne klapki na takiej wyższej koturnie. Pierwsze, co się wydarzyło z tymi klapkami, to tutaj niestety obtarły mi nogi, ale już po pewnym czasie one się wyrobiły i teraz słuchajcie, chodzę w nich jak na boso. Są bardzo wygodne, bardzo tu miękkie. Tutaj jest skórka, a tu w koło one są tak jakby szyte i jest to takie tworzywo. Bardzo fajne klapki. Ja jestem w tych klapkach dużo wyższa, naprawdę wygodnie się w nich chodzi. Na początku, tak jak powiedziałam, troszkę mnie uwierały, bo mnie obtarły, ale poszły plasterki i dalej w nich chodziłam, żeby, wiecie, nogę przyzwyczaić i teraz chodzę w nich jak na boso. Także to był pierwszy zakup i nie powiem Wam, ile dałam za te rzeczy, bo nie, teraz sobie nie przypomnę, bo wiecie, w różnych dniach kupowałam, więc, więc nie mogę Wam teraz tego powiedzieć. Dobra, druga rzecz to jest ta bluzka. Jest to bluzka z Guessa. Ją kupiłam na promocji w Peek and Cloppenburg. Ona to już była, wiecie, w tych takich, na tych wieszakach, gdzie były ostatnie sztuki i właśnie ją chwyciłam. To jest rozmiar M. Taka, wiecie co, ona jest troszeczkę grubsza. Dzisiaj troszkę chłodniej było, więc ją sobie dzisiaj założyłam i idealna właśnie na takie chłodniejsze lato, bo to jest taki grubszy materiał. Tutaj ma, jak widzicie, ma cekiny, Guess i właśnie, że tutaj Jest to takie rozświetlenie tymi cekinami, to ona jest jaśniejsza, bo w samej ciemnej, czarnej bluzce nie czuję się dobrze, ale że tutaj coś przy twarzy się dzieje, to czuję się w niej bardzo dobrze i powiem Wam, no, że czarny kolor troszeczkę bardziej wyszczupla, nie? Więc się skusiłam. I tutaj mam kolejne rzeczy z Pika. W tym samym czasie i w tej samej galerii kupiłam sobie kolejną, właśnie one były dwie na wieszakach, druga bluzeczka też z Guessa i tu <laughs> głównie skusiłam się na Guessa. Tak wygląda, on jest taki seledynowy kolor, poczekajcie, bo tutaj metka przeszkadza, o, taki seledynowy kolor i również ma takie cekinki. I tutaj ta koszulka była lekko, wiecie jak to kobiety przymierzają i nie uważają, lekko była przybrudzona od podkładu, ale ja tutaj to, wiecie, przeprałam i wszystko fajnie zeszło, także nie musiałam jej oddawać, bo pani zaznaczyła mi na rachunku, że jeżeli nie da się tego doprać, żeby metki nie ściągać, tylko spróbować to, z-, wiecie, zaprze, zap, zaprać, zaprzeć, żeby to spróbować zaprać, jeżeli, y, nie zejdzie, to mogę ją oddać, ale na szczęście zeszło, więc jej nie oddaję. Fajna taka na lato, idealnie będzie mi pasowała, wiecie, do czarnych shortów czy do jeansowych spodni. Także druga bluzeczka. Eee, trzecia bluzeczka z Guessa, którą kupiłam, ale ona już nie była na przecenie, nie była tam na promocjach, ale bardzo mi się spodobała. I to jest w takim, wiecie co? To jest taki, przepraszam Was, że to jest wygniecione, ale to wszystko tutaj w torbie leżało. To jest taki jakby kawa z mlekiem, brudny róż, taki pudrowy róż. I ona ma jedynie, poczekajcie, metka, tu ma jedynie, o, taki znaczek malutki, trójkącik Guess. A tak to jest taka zwykła, prosta. Też mi się spodobała, bo wiecie co, ja nie lubię za bardzo takich dużych napisów. No tutaj jest jednak, przy czarnej koszulce jest ok, ale przy takiej nie potrzebuję, bo wystarczy taki mały znaczek i bardzo lubię też takie, wiecie, delikatnie oznaczane koszulki. No i ona jest oczywiście, wszystkie te koszulki są rozciągliwe takie, z elastanem i są bardzo wygodne. Ja bardzo lubię te koszulki z Guessa, już mam ile? Chyba z cztery albo pięć i naprawdę ta też bardzo fajnie się nosi, jest taka, wiecie, mocno rozciągana, taka rozciągliwa, naprawdę bardzo wygodna. No i ostatnia rzecz z Guessa, na którą namówił mnie mój małżonek. On bardzo lubi, jak ja chodzę w czapkach i na czapkę jedną w zeszłym roku chciałam się skusić, ale to była czapka, ona chyba była cała jakaś ze skóry albo z dermy, coś takiego, wiecie? I tak nie wzięłam jej w zeszłym roku i w tym roku już jej nie było, ale skusiłam się natomiast na taką. Ona jest cała z materiału. Tutaj z tyłu, może Wam pokażę, tu z tyłu jest, o, Regulowana z takim złotym znaczkiem. Z przodu ma taki znaczek Guessa i w koło jest napis, znaczy znaczki są Guessa. Bardzo wygodna, fajna czapka. To jest materiałowa czapka, więc nawet jak zmokniecie, to się nic z nią nie stanie i też nie odbarwi się od słońca, więc na wakacje taka czapka, no wybieramy się, moi drodzy, na kolejne wakacje. Dowiecie się w dalszych częściach moich filmów wakacyjnych. Jedziemy na dalsze wakacje. Po Polsce wracamy do Szwajcarii, a później gdzie jedziemy, to się tego dowiecie, więc czapeczka na słońce mi się przyda, więc taką czapkę kupiłam. Mam jeszcze okulary przeciwsłoneczne i nie wiem, czy widzieliście w ostatnim filmie, ja zauważyłam, jak edytowałam ten film, że tutaj ten znaczek mi się odkleił i dobrze, że zauważyłam, bo później na drugi dzień szybciutko, bo edytowałam ten film dla Was wieczorem, szybko na drugi dzień poszłam do auta i zobaczyć do etui. Na szczęście znaczek w etui jest, także będę mogła sobie go podkleić, po prostu się odkleił. Dobrze, że go nie zgubiłam, także widzicie to, że dla Was edytuję filmy, przyglądam się tym filmom, to też mogę coś zauważyć, że coś się wydarzyło. Na pewno Wyście to też widziały, także jest, jest znaczek schowany. No, także go nie straciłam. Dobra, w piku kupiłam również i to pod namową mojego męża, przy namowie mojego męża i mojej mamy, taki sweterek. Bardzo ładny kolor, to jest taki malinowy kolor. Widzę, że kamera chyba niedobrze pokazuje ten kolor, bardziej jest jaskrawy w kamerze, ale on jest taki malinowy i to jest marka Christian Berg. I ja go wzięłam w te, to jest jedyny był, słuchajcie, bo on był na tych przecenach, na tych, wiecie, wieszakach, co tam są ostatnie, ostatnie sztuki, więc wzięłam, chwyciłam taki troszeczkę większy. Czy wiecie, wieczorem, yy, będą chłodniejsze wieczory, teraz latem, zarzucić, żeby nie było zimno, zamiast kurtki, idealny. Yy, co jeszcze wzięłam? Wzięłam jeszcze, moi drodzy, bluzeczkę i to też była ostatnia sztuka. Bardzo mi się spodobał ten wzór na tej bluzce. Nie wiem, czy to dobrze będzie tutaj w kamerze widać. Ona jest na długi rękaw, taka tutaj na guziczki, tak do, po, pod biust, na długi rękaw, ale rękaw też ma tutaj taki guziczek, gdzie można sobie rękawy wywinąć i tutaj chyba, o ile się nie mylę, zaraz sprawdzimy. Sprawdzę to razem z Wami. Tak, tutaj jest taki troczek, gdzie możecie sobie zapiąć. Coś podobnego mam jak mm, tą koszulę moją niebieską, jak mnie ostatnio widzieliście. W niej też tak sobie mogę popodwijać rękawy i jak mi jest gorąco, bo tamten to jest len, tamta koszula to jest len, więc na takie upalne dni naprawdę nie czujecie, że macie coś na sobie. A tu składu nawet nie wiem.
Zobaczę, czy mi się uda dojrzeć. Wiecie, okulary. Mam tu torebkę. Zaraz sprawdzę. Wiecie co, światło też. Widzę, że mi słońce zachodzi, bo dzisiaj taka pogoda. I deszcz, i, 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 i słońce, i tak widzę, że już się ściemniło, ale zaraz sprawdzę. Wezmę tylko, wyjmę okulary, czy ja dojrzę, jaki to jest, z jakiego materiału, bo powiem Wam, że bardzo mi się ona spodobała i nawet nie zwróciłam uwagi, jaki ma materiał. Gdzieś tu powinno być napisane, nie? sto procent wiskoza. No, to już, już sobie wyobrażacie, jaki to jest cudowny materiał. Także taka luźniutka, czy do shortów, czy do jeansów, yy, czy nawet, yy, słuchajcie, do czarnych spodenek, czy do moich leginsów czarnych. Idealna. Także taką bluzeczkę sobie kupiłam. To wszystko będę musiała sobie przeprasować, może przeprać nawet najpierw, a później dopiero nosić. I mąż kupował sobie w jednym sklepie Calvina, kupował sobie spodenki i tam była jakaś promocja, że jak coś weźmiecie właśnie z taką czerwoną nalepką, z taką przecenioną, to coś tam jest taniej, więc mąż nic takiego sobie nie znalazł, ale za to ja skorzystałam i wybrałam sobie trzy pary skarpetek i mam tu niebieskie, białe i takie różowe. Rzadko w takich kolorach chodzę, ale jak była okazja, to po prostu wzięłam. Wiecie, nawet żeby tak o sobie ym, założyć, to nie ma problemu. Ja najbardziej lubię czarne i białe, więc te różowe i niebieskie też się przydadzą. I to by było na tyle z Pika. A tu jeszcze Wam pokażę y, sklep Tezenis i nie będę Wam dokładnie pokazywać co, ale tylko tak kolory pokażę. Wzięłam sobie czarny staniczek, bardzo lubię te staniki, to są takie cieliste, a czy takie, wiecie, bez, nie cieliste, ten jest cielisty, ale bez koronki. Tutaj jest cielisty i tutaj mam taki troszeczkę z koronką i za... Jest cena? Poczekajcie. Czy tutaj mam cenę? Nie, to jest Rossmann. Widzicie, wszystko tutaj powrzucałam, ale tu było dwa staniki, trzy staniki za dwa, więc jak bierzecie dwa staniki, to trzeci macie gratis, więc się skusiłam. Zastanawiałam się też nad majteczkami, ale powiem Wam, że jakoś nic mi się tam nie podobało, więc tylko skończyło się na staniczkach, także mam już zapas, cieszę się, bo bardzo fajnie się te staniki noszą, wierzbiny nie łamią się, a mamy, najczęściej mamy, nie, problemy z wierzbinami, wiecie, jak to my kobiety, jak mamy, wiecie, biusty większe i są te wierzbiny, gdzieś tam się one złamią i później on się wbija pod biust, czy gdzieś pod pachą wychodzi, no to jest tragedia. Te, nie dzieje się z nimi nic, idealnie Przepraszam, mama za ścianą. Idealnie się je nosi, z wierzbinami nic się nie dzieje, ani właśnie tak jak powiedziałam, tutaj nie wychodzą pod pachą, nie wychodzą tutaj y, pomiędzy piersiami, jak tutaj wiecie, jest łączenie i też nie łamią się. Ja naprawdę mam tych moich staników jeden, dwa, chyba cztery lub pięć poprzednich i mam chyba dobre trzy lata i piorę, noszę, piorę, noszę, nic się z nimi nie dzieje. Także serdecznie Wam polecam markę Tezenis. Naprawdę tam są dziewczyny, które doradzą Wam jaki stanik, doradzą Wam miseczkę, nawet wiedzą, jak zrobić pomiar. I tam, co jeszcze powiem Wam, o, co powiem, że na przykład w moich poprzednich stanikach, bo tam jest taka też dziwna numeracja, poczekajcie, wezmę okulary, już Wam powiem, widzę, że światło mi ucieka. Na przykład tam jest tak, numeracja, tak wygląda numeracja w Tezenis. Czy to dojrzycie? Kurczę, jak Wam to pokazać? Żeby to się zoomowało. Chyba zoomuję, poczekajcie. O, teraz. Widzicie? I ja mam pięć i u góry jest D. To jest rozmiar, ale niektórzy mówią dziewięćdziesiąt, sto cztery, że to jest czterdziestka. Ale jeżeli wiecie, bo tu akurat na tej metce, ale tu w środku, na tej metce tutaj tych, co są w staniku, tam nie ma żadnej innej numeracji, tylko właśnie ja mam pięć D i tylko przed zakupem poszłam, sprawdziłam, o, nie wiem, czy tu dojrzycie, bo to tak słabo jest napisane, ale może, o, widać, zobaczcie, widać, mam nadzieję. Więc tu jest pięć D, więc ja tylko poszłam, powiedziałam, że chcę pięć D z danych staników i, i tutaj już jak wiecie, w jakim jesteście rozmiarze, to już nie musicie szukać dalej, tylko po prostu bierzecie swój rozmiar i jesteście pewni, że będzie pasował. Ten staniczek czarny już mam, jeden mam właśnie na sobie, to jest drugi nowy. Też mam z tego rodzaju taką bardotkę, wiecie, gdzie możecie odpiąć sobie, odpiąć sobie, yy, no, ramionczka i bardzo fajnie, nawet na dużym biuście się utrzymuje, bo ma w, wszyty silikon. Także jeżeli potrzebujecie bardotki gdzieś do jakiejś sukienki, gdzie są odkryte plecy i nie możecie mieć ramionczek, to z tej marki na pewno fajną bardotkę dostaniecie i ta bardotka Wam się będzie ładnie na piersiach utrzymywać, nie będzie opadać, nawet przy dużym biuście, bo jest ten silikon, który tą bardotkę utrzymuje. Także naprawdę, jeżeli szukacie dobrych staników, dobrej jakości, to serdecznie Wam polecam właśnie markę Tezenis. We Wrocławiu jest w galerii Wrocławii, we Wrocławiu jest w galerii chyba Magnolia.
W tych dwóch galeriach wiem, że jest. A czy jest w galerii Pasaż Grunwaldzki? Chyba jej tam, chyba tej marki nie ma, ale Magnolia i Wrocławia są na pewno. Także polecam Wam zajrzeć tam. Naprawdę mają duży wybór yy, bielizny, duży wybór leginsów. Mają też yy, chyba stroje kąpielowe, o ile się nie mylę. Wiecie, ja tak tylko przeleciałam, poszłam od razu po staniki, ale naprawdę kolejki są tam i tam dużo pań wybiera sobie staniki i, i możecie naprawdę wybrać fajne komplety nawet na takie, wiecie, połączyć sobie stanik z majteczkami. Bardzo ładnie to wszystko można sobie dobrać, można sobie skompletować. Panie fajnie doradzają, także serdecznie Wam polecam. No, to by było na tyle z moich zakupów odzieżowych. Jak widzicie, za dużo tutaj nie kupiłam, ale powiem Wam, że nie nastawialiśmy się z mężem na takie duże zakupy. Po prostu poszliśmy, chyba dwa razy byliśmy w galerii, byliśmy w jednej galerii, w trzech galeriach ogólnie byliśmy we Wrocławiu. Byliśmy w, w pierwszy raz w galerii Magnolia, to w tej galerii kupiłam sobie w Piku te moje pierwsze rzeczy, co Wam pokazywałam, oprócz tej bluzki z Guessa i oprócz czapki. A w drugiej galerii kupiłam sobie we Wrocławiu, kupiłam sobie czapkę, kupiłam sobie tą koszulkę i chyba klapki. Także w dwóch galeriach kupiłam, ale powiem Wam, że nic na siłę nie szukałam. Też nie lubię tych wieszaków takich, co trzeba przekładać, wiecie, jeden po drugim. Nie weszłam do Half Price'a, bo jak zobaczyłam, co tam się dzieje na tych wieszakach, już przechodząc koło Half Price'a, no to mówię, nie, nie lubię czegoś takiego, wiecie, że nie wiem, jaki to jest rozmiar, nie wiem, jaki to jest ym, kolor, kolorami nie jest dobrane, powieszone wszystko w jednym wieszaku, to nie, to dziękuję. E, nie weszłam też do T K Maxa, chociaż lubiłam tam zaglądać, ale był, naprawdę tam było wszystko pomieszane, jednak osoby, które coś prze-, przeglądają, to przewieszają na tych wieszakach. Mówię, nie, nie mam czasu, nie mam czasu, bo żeby wejść do T K Maxa czy do Half Price'a, to trzeba naprawdę poświęcić chyba tam cały dzień na jeden sklep, żeby cokolwiek zobaczyć, więc wolałam pójść do Pika, chociaż tam też są w Piku, e, takie wieszaki, że musicie przeglądać, ale tych wieszaków tak dużo nie ma, więc możecie spokojnie sobie kupić rzeczy, które leżą czy gdzieś wiszą, wiecie, posegregowane. Także tutaj to jest troszeczkę to zrobione inaczej. Także takie rzeczy sobie kupiłam, udało mi się dostać, ale jedziemy jeszcze do Niemiec, tam się wybierzemy jeszcze do Metzigen Outlet, więc zobaczymy, może coś tam uda mi się kupić, ale też nie nastawiam się na duże zakupy. Szukałam, słuchajcie, spodni, szukałam spodni takich prostych, szerszych, jak są teraz modne. I powiem Wam, że fajne były spodnie, ale były na mnie dużo, dużo za długie. I ja w takich spodniach śmiesznie wyglądałam, mąż mówi, nie, to nie jest dla Ciebie, szczególnie chodziło mi o dżinsy, wiecie.
Mierzyłam w Islandii fajne dżinsy i fajnie leżały na pupie, troszeczkę były tylko za długie, więc może jak wrócę do Islandii, a tutaj sobie nie kupię, czy w Niemczech, czy jeszcze w Szwajcarii będąc, nie kupię takich spodni, to tak się zastanawiam, czy nie wrócić po tamte w Islandii, bo fajnie leżały, tylko musiałabym je troszeczkę skrócić, a tutaj jednak te spodnie, które tu mierzyłam, były aż o tyle za długie i, i, i czym większe rozmiarowo, tym szersze i dłuższe i nie, nie, nie podobało mi się nic, więc, więc niestety nie kupiłam. Weszłam też do Big Stara, bo bardzo lubię Big Stara, jak wiecie, mam kilka par spodni z Big Stara, ale tam też nic takiego nie było. Ja nie wiem, czy to jest wszystko już teraz przebrane, czy bo widzę non-stop te na mieście, słuchajcie, dziewczyny chodzą właśnie w takich szerszych spodniach i różnych marek, różnych fasonów, więc to jest teraz taka moda. Myślałam, że ja też będę mogła takie spodnie nosić, ale niestety jestem yy, zbyt niska, żeby właśnie takie spodnie nosić, ale zobaczę, zobaczę, może coś mi się jeszcze uda dostać w Niemczech. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Tak wyglądały moje zakupy odzieżowe. Jak widzieliście, dużo rzeczy nie było, ale kupiłam to, co mi się spodobało najbardziej. Może nie najbardziej, ale bardzo jestem zadowolona z tych klapków, bo powiem Wam, że to są moje drugie klapki. Pierwsze klapki, które mam, w których chodzę, to są klapki Michaela Korsa. To kupiłam chyba w dwa tysiące piętnastym czy siedemnastym roku i każde lato w nich chodzę, więc to są nowe klapki, które będą ponownie kilka lat ze mną latem, no bo ja klapki tylko noszę latem na wyjazdach, więc tak butów nie niszczę, dlatego tak długo je mam. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle z moich zakupów, to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Przepraszam za oświetlenie, ale już słońce mi zachodzi, więc no już jest troszkę ciemniej, więc mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. E, oczywiście, jeśli miło ze mną spędziliście czas w tym krótkim filmie, to poproszę Was o kciuki do góry, czekam na Wasze komentarze, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Wy trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!